Cześć, tak jak obiecywaliśmy, witamy Was w części drugiej. I dzisiaj będziemy składać już silniczek. Znaczy nie silniczek, tylko te wtryski. Tak jak ostatnio rozkręciliśmy z Grześkiem, dzisiaj je będziemy składać. I tu Grzesiek Wam pokaże też ciekawostkę z tymi podkładkami, mówiłeś.
Yy, z podkładkami już, no to co za później podkładki zobaczymy, bo mam na razie jeszcze w płynie, żeby się odmoczyły.
Aha, to później. Dobra.
Yy, co na razie to możemy pokazać wtryski, jak wyglądają po wyczyszczeniu wstępnym.
O, o, właśnie. Wtryski czyścił sam Grzesiek. Bardzo mu to ładnie wyszło.
Tylko nie pomyl kolejnością.
Nie pomylę, nie pomylę. I tutaj nam jeden komentarz właśnie podpowiedział taki lemur, że zawsze się liczy od strony rozrządu jako pierwszy wtrysk, że jest.
No, także...
No, także dzięki za informację. Czym czyściłeś to dokładnie?
Dobra. Preparat do czyszczenia grilla.
O!
Tadam!
<laughs> I widać luks zeszło. Luks. Bardzo ładnie.
Yy, no to jest sok z tego, yy, z tych wtrysków, nie?
Masakra.
To i tak jest już yy, końcowa faza, bo no, dwa razy mi się wylało na podłogę.
Mhm. No ale pięknie wyszło, naprawdę pięknie.
No.
Jak nówki. Teraz będzie plus czterdzieści koni więcej w tym Peugeocie. <laughs> Dobra, zabieramy się za robotę.
No na pewno. Daj odejdź. No to co, zaczynamy. Oczywiście, yy, żeby coś sobie polepszyć i, i było łatwiej, no to już zakupy. Stary wężyk do, do sprężarki już wyzionął ducha. I to, co nie miałem wtedy, musiałem wężyk używać z taką fajną lancą, czy jak to tam nazwać, dokupiłem sobie pistolet.
Taka, no.
Także na pewno dobrze wydmuchamy, żeby nic tam nie było w środku.
Tak.
I co, ja już co prawda, tu Michał możesz pokazać, że jednego simmeringa tu już wcisnąłem, żeby zobaczyć w ogóle jak to zrobić i no, że później wam tu nie
A. Mhm. Tak. No jak, i jak ci wszedł? Łatwo czy niełatwo?
wszedł elegancko, także y, też y, napatrzałem się najpierw na YouTubie, jak to robią.
No.
No i co, teraz tak, pokażę wam najlepiej, nie? To tak, zaraz to o ten.
Tak.
Y, wziąłem sobie klucz na jedną czwartą, nasadowy. Numer czternaście, pasuje idealnie w gniazdo, czyli po prostu tak jak tu mamy, y, w ten sposób, że o, tu pasuje, tak?
Mhm. Tak.
I wtedy jak dam, jak dam, no bo to chodzi o to, pokażę wam o co chodzi.
No widzicie, nawet takiego luzu dużego nie ma. To pasuje fajnie. Chirurg mechanik zakłada <laughs> rękawice.
Dobra Michał, dawaj dupę. <laughs>
Włożyliśmy już drugi simmering, ale zapomnieliśmy, że mieliśmy wam to pokazać. I zaraz przy trzecim właśnie Grzesiek pokaże, jak to robi i czym. Także więc dawaj, bo widzowie czekają niecierpliwie.
Dobra. Yy, simmeringa.
Dobra. Mamy simmeringi, tak?
Mhm.
Tego, żeby nie zgubić. I teraz, tak jak mówiłem, już drugi raz będzie, nie?
Mhm.
Klucz na trzy czwarte, czternaście milimetrów akurat. Pasuje idealnie.
Aha, wkładasz go tak.
Wkładam go tu. Delikatnie oczywiście olejem jakimś, czy no coś, coś tłustego, nie?
No, zawsze trzeba posmarować. No.
Żeby był poślizg, bo wtedy lepiej wchodzi, nie? O, tutaj dobrze. Dlatego rękawiczki zakładamy, bo po co mamy się w oleju ma- maziać.
No.
I tą zewnętrzną stronę też można posmarować, wtedy wchodzi.
A olej jakiś specjalny, jakby ktoś pytał? Bo może być takie...
Nie, to akurat ja dałem silnikowy. No też tu w silniku pracuję na silnikowym, czyli na pewno mu nie szkodzi, tak?
Aha. No na pewno nie zaszkodzi.
No, dobra, nadmiar sobie wytrę. I teraz co? Teraz lecimy tu w gniazdo, tak?
Mhm.
O,
Siedzi, siedzi.
tu osiadło i teraz bierzemy kolejny klucz.
Mhm.
Tym razem numer dwadzieścia na przedłużce na klucz jedna druga. I teraz najważniejsze, żeby równo, jak jest posmarowany, to fajnie wchodzi. Delikatnie. Zobaczmy. Chyba wchodzi nawet dobrze, albo już weszło, ale... Dobra, i jeszcze od razu powiemy, dlaczego daję ten y, klucz mniejszy w środek, nie?
Mhm.
O, wydłubane.
Już wyprzedzimy komentarze w, w razie czego.
Dobra, też trochę tutaj nie...
Nie wziąłem statywu, także dzisiaj muszę wszystko z ręki nagrywać.
Jak selfiaczek z rąsi.
Tak, z rąsi wszystko. <laughs>
Dobra, czyli to co najgorsze właśnie się delikatnie nie, nie, nie wlazło tak jak powinno, ale to zaraz poprawimy. Ważne, żeby niczym ostrym,
Tak.
bo tam chodzi o tą wewnętrzną wargę, jak to tam nazywają w simeringach, żeby ona uszczelniała, yy, no tu żeby nigdzie nie ten, między dwoma, dwoma tymi, znaczy między tymi dwoma płaszczyznami po prostu ona ma wejść, ona nie ma nachodzić simmering, zaraz tak na szybkiego weźmiemy ten drugi.
Żeby się nie pocił po prostu. Mhm. Już mogę pokazać? Jak, jak siedzi jeszcze, nie?
Nie, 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 poczekaj.
Dobra.
Simmering ten, który jest, ta warga wewnętrzna, ona nie uszczelnia samego tu, tylko ona ma wejść, zobacz na ten, na ten, o tutaj garnek daj.
Mhm. Mhm.
Między tą zewnętrzną, a tą wewnętrzną. Tu jest taka jakby, no, rowek, tak, dookoła.
No takie wyżłoby, no.
No i w to, w środek, w to musi tu wejść, ten, ten okrąg, tak?
Mhm.
Czyli on nie wchodzi na, tylko wchodzi w środek pomiędzy jedną a drugą tulejkę. I dlatego ta płaszczyzna jest po to, żeby jak ona osiada, O, to wtedy akurat jakby przedłużenie tej, tej rurki wewnętrznej i ta warga ładnie wchodzi w środek i nie, nie podwija się, nie wychodzi na zewnątrz, nie?
Tak. Mhm.
Znaczy na zewnątrz, do środka.
No. To taki patent, widzicie.
No, także co, montujemy te cztery T i zaraz się widzimy.
Tak, i wam pokażę, jak to siedzi fajnie.
Kolejny etap.
No, wtedy. Już wszystkie cztery simmeringi założone. Tak to wygląda. Nie chcę wam tej latarki zbliżać yy, bliżej, bo widziałem, że takie kreski się robią. Ale myślę, że to widać elegancko. Pięknie siedzą. I co, teraz będziemy już wtryski pomału wpuszczać z tą miedzianą podkładką. I co jeszcze, Grzesiek? Widzę, że będziesz jeszcze dmuchał raz, tak?
No jak kupiłem już pistolet, żeby dobrze wydmuchać, to go dobrze wydmuchamy.
Tak, to? Mhm. Tak, myśl...
Zobaczymy, czy jeszcze coś tam ze środka wyleci.
myślę, że warto.
Żeby, żeby, no warto to zrobić, żeby nie było, że coś tam zostało, nie?
Tak.
Także nowy zestaw i...
Świeżutki zestawik rozpakowany.
Dobra, na razie z boku, tak, i go zostaw.
Dobra, włączam się, albo może wam timelapsa puszczę, bo też y, dużo wam nie chcemy nagrywać, bo nasz czas goni.
Dobra, yy, nowa podkładka, ta plastikowa. Idzie na wtrysk. O. Ona dalej nie wejdzie niż ten pierścień taki metalowy.
Mhm.
Na drugim pokażę.
Taki klik nawet był, taki klik nawet.
O, o, tutaj widzicie, taki jak podobny do zegara, tylko bez takich uszu, nie?
Mhm.
No, to jest ogranicznik jakiś. Także dalej nie pójdzie. No i to, co mi podpowiedział kolega mechanik, spray ceramiczny. Yy, w razie jakby trzeba było wyciągać za jakiś czas te yy, tryski, to one się nie zapiekają, nie?
Żeby łatwiej wychodziły.
Poczekaj, chyba go za słabo wymieszałem.
Tak samo się go używa, jak się świecę w dieslach montuje.
Tak, ale ja chyba za słabo wy, wymieszałem ten spray. Nie ma lekko.
No bo
No, jakiś taki kurde rzadki mi się wydaje.
może taki ma być. No czort wie.
No, po coś ta kulka w środku jest jak w sprayu, nie? Dobra, opaćkany dookoła. Chyba to o to chodzi, żeby
Myślę, że tak.
smara normalnie jak, prawie jak woda. Chyba że on za chwilę się robi taki bardziej jak smar. No, po chwili chyba. Dobra, no, jest zapryskany.
No dobra, teraz co? Teraz go będziemy wkładać. To jest pierwszy wtrysk. Już teraz wiemy i możemy mówić, że to jest pierwszy. Bo nam kolega tam podpowiedział.
Podkładka się trzyma miedziana.
Tak.
No i co?
No i do dziurki, przyjacielu.
I... Tak, wyciągnąłem szmatkę.
O, jakby została, to by... ale by była zagwozdka. Czemu to nie?
Czemu nie pali, nie? Dobra, przykręcać będziemy za chwilę.
Czemu on nie... Tak.
Powsadzamy każdy, każdy wydmuchamy.
Nie będziemy wam tak pokazywać każdego wkładania, że tak powiem.
Zaraz zrobimy chyba timelapsa dalej, bo to szkoda.
Tak, tak. Poprzykręcamy. Złożymy i co, będziemy palić furę, no nie? A jeszcze odpowietrzyć będzie trzeba na pewno.
No. No zobaczymy, najpierw spróbujemy zakręcić normalnie chwilę.
Tak.
Może pójdzie, jak nie pójdzie, to będziemy odpowietrzać.
Tak, dobra. My wam timelapsa zaraz puszczę, puścimy.
Dobra, to co? Wtryski wstępnie osadzone. I teraz musimy każdy wtrysk przykręcić na te dwie śrubki, nie? Oj, oj.
Jak myślisz, ile będzie koni więcej? <laughs>
No bo odpalił tylko. No to jest właśnie... Chyba dlatego niektórzy ściągają te pokrywy, po to, żeby mieć większy dostęp.
Żeby... Tak. No ale jak ktoś chce szybko, szybko, to... Ale nie, nie ma tragicznego dostępu. Jak na Francuza, to co tu narzekać?
Dobra. To te wtryski prawie że na wierzchu są, nie?
No tak. Tak, no.
No, palcami przykręcimy. Jak poprzedni mechanik.
I zostawimy.
Nie śmiej się. <laughs>
Ja się nie śmieję, że jestem całkiem poważny gość. Znasz mnie przecież. Już trochę.
O, tak będzie łatwiej. Patrz, nawet nie muszę tego.
To weź może tego pierwszego już przykręć całkiem, a na resztę wezmę ten. Yy, po prostu puszczę timelapsa.
Przyspieszymy, tak?
Tak, tak. Bo tak to każdy, każdy jak będziemy tak przykręcać, to zanudzimy.
No dobra. To co? Bardzo ważna rzecz. Widać, że nowe.
Wszystko nowe, widzisz, kurde.
Nie, pakuję. Staram się, żeby nie rdzewiało, tak?
Mhm.
<clears throat> Klucz dynamometryczny. Skoro sprawdzaliśmy wtedy, że jest sześć niutonometrów i sześćdziesiąt stopni, to musimy ustawić.
Mhm.
sześć niutonometrów jest.
Ale co, będziesz ustawiał?
Poczekaj, damy trochę mniej na początku, żeby nie przeciągnąć czasami z jednej strony za mocno.
Mhm. Bo mówisz, że sześć i pół trzeba, tak?
Yy, sześć i sześćdziesiąt stopni, tak, tak przynajmniej było.
Aha.
Po trochu, żeby równomiernie było.
Tak, żeby się równo.
O, tu słyszeliście ten kliknięcie charakterystyczne?
No, i to już jest dość.
Dobra, ale ja mam tutaj mniej. Yy, dobra, ten jeden wtrysk najpierw zrobimy na gotowca. Trzeba więcej światła. sześć.
Normalnie jak nówka to, jak nówka to wszystko wygląda.
Dobra, sześć newtonometrów mam.
Tak ładnie pomy, tak ładnie pomyłeś. Też klik.
Dobra. Tak szybko.
No tam coś szybciej tak, no nie?
No bo to tak jak mówiłem, no sześć newtonometrów to co to jest?
To jest prawie, że nic.
To jest prawie, że nic, no.
No ale teraz spróbuj, czy to palcami odkręcisz?
Ale te...
Spróbuj, czy to palcami odkręcisz. No właśnie, za to mówię.
Dobra, to lecimy palcami. Nicho.
I teraz trzymaj mnie nagraj, żebym ja sobie sprawdził. Ni cholery. Ani jeden, ani drugi.
Co, czy kręci się po prostu klucz w rękach, tak?
Także tak, kręci, kręci się.
Dobra, a tu jeszcze trzeba sześćdziesiąt stopni zrobić, tak?
No. No dobra, to już yy, na następne przyspieszamy tempo, bo zaraz będzie ciemno znowu.
Hmm. Resztę przyspieszamy tempo. To może...
<laughs>
To to, co my zrobimy w piętnaście minut, to będzie dziesięć sekund, yy, nie? Trwało.
Tak, tak, tak.
To szybciej skręcimy chociaż.
Dobra.
Jeszcze tak jak mówiliśmy, sześćdziesiąt stopni musimy zrobić. Yy, więc tak, tu jest kąt dziewięćdziesiąt stopni, nie? Każdy, kto chodził na matematykę, to wie. Czyli skoro dziewięćdziesiąt yy, mamy tu stopni, a musimy mieć sześćdziesiąt, to jest jedna trzecia. Czyli tak wiesz, na oko, nie? Jak... O, fajnie, że piszę.
<laughs> Zaraz się rozpisz.
Dobra. Czyli jakbyśmy porów... Po... tak mniej więcej trzy części równe. Są równe? Nie są równe. O, gdzieś tak, tu będzie jedna krecha. No i ta w sumie jest tak, o, gdzieś tu bardziej, tak?
Mhm.
Czyli zostaje trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. To nawet zrobimy tą trochę, tą większą. Lepiej zrobić dwa stopnie więcej. Jak za mało, myślę, że nie urwę śruby.
No raczej na pewno.
Dobra, czyli tak, to mamy ten kąt. I yy, jedziemy, żeby ten klucz tu, co jest ta krawędź, dojechał do tej krawędzi, tak?
Mhm.
O, mamy. Dobra, yy, tamtą zrobiliśmy, nie?
Tak, tamta już jest.
I po kolei nasz kątomierz.
To jest sześć newtonów i,
Tak, sześć newtonometrów i te sześćdziesiąt stopni.
i te sześćdziesiąt stopni.
Także ja nie wierzę, że te, widzicie sami, że, że to można było palcami odkręcić.
No właśnie.
Albo z taką siłą, jak wtedy zrobiliśmy to.
Mhm. No dobra. Włączam się już przy okablowaniu.
Yy, używacie klucza, oczywiście specjalistycznego, czyli dynamometrycznego. Nie mylić z dymanometrycznego. <laughs> Yy, to co najważniejsze, żeby później ten klucz wam nie przekłamywał wartości, to odbezpieczacie to, co było i zjeżdżacie wartość z powrotem na zero, żeby ta sprężyna, która w środku jest i odpowiada za wskaźnik te, tej siły, żeby ona nie przekłamywała później. To ma być luźno, tak?
Mhm.
Tu mogę dokręcić teraz. I wtedy ten klucz będzie zawsze pokazywał, przynajmniej powinien pokazywać wartość, która faktycznie jest. Bo jak zostawicie go na pół roku albo rok czasu, gdzie on będzie napięty na, na przykład na dwadzieścia newtonometrów, to on może później już oszukiwać, nie? Także widzicie, był nowy, teraz też będzie nowy, nie? To co, możemy go odesłać.
I teraz ja coś dopowiem, bo ja tego nigdy właśnie nie robiłem, także świeża informacja dla mnie, teraz będę mądrzejszy. A tutaj taki smaczek. Grzesiu prowizorkę robi.
Prowizorki są zawsze najlepsze.
<laughs> Będzie oświetlenie takie eleganckie, że hej.
No to co, wtryski przykręcone, tak jak było, sześć newtonometrów i sześćdziesiąt stopni, każda śrubka, nie?
Mhm.
I co, teraz y, zasilanie zaraz dokręcimy, yy, okablowanie, no i to co będzie, to zrobimy z timelapsa. Każda z tych uszczeleczek, yy, jak jest raz użyta, powinna być wymieniona, bo one najczęściej wtedy przepuszczają i tu wtedy to się poci, nie?
Mhm. Aha.
Też mamy w zestawie naprawczym, więc y, wymienimy, żeby było zrobione na tip-top.
Mm. Ale tu teraz jasność nastała.
Z dwóch końcówek ściągnąłem, tu i tu. Powinna być ta uszczeleczka, tak samo jak jest tu i jest tu, nie?
Mhm.
I podobno zaleca się wymianę za każdym razem tej uszczelki, bo raz założona i ściągnięta, ona później już drugi raz założona może przepuszczać. Więc wymieniamy wszystkie, bo, bo mamy je w zestawie naprawczym, nie?
Schodzą różnie.
Zobaczymy, jak się zakładać będą.
O, myślę, że jeszcze gorzej niż ściągać te.
Chociaż to trochę takie, wiesz, nie powiem, że tłuste, no ale w tym w oleju.
Znaczy no, delikatnie musimy je nawilżyć czymś. Na razie to je po prostu obmyję. Poczekaj, tak żeby nie... To zaraz odparuję, bo to jest...
Tak.
Żeby nie było brudu żadnego, po prostu tam bardziej mi chodzi. No i też podobno te plasticzki przy ściąganiu czy zakładaniu potrafią pękać, nie?
Tak, to, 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 to.
Dobra, obdmuchamy to. O, świniaki mi. Słyszycie? <laughs> Fajny dzwonek mam? Dobra, i bierzemy sobie gumkę.
Recepturkę.
I oby nam to... Ach, bez problemu.
Nie, panie, i to leciutko.
Dobra, ale to i tak przed wsadzeniem yy, lekko też natłuścimy olejem, żeby jak tu będzie wchodziła, żeby się nie zawijała, nie? Tak samo jak dokręcacie filtr oleju nowy, zawsze smarujemy tą gumę na filtrze oleju delikatnie olejem, po to, żeby ona przy dokręcaniu gdzieś się nie podwinęła i nie, nie rozszczelniło się, nie?
Tak jest. Dokładnie tak.
Dobra, tu już na tyle czysta robota jest, że ja rękawiczkę sobie ściągnę.
Dobra, ja się wyłączam. To już, tu już timelapse poleci znowu. No bo to już co, okablowanie nam zostało, to wiecie, każdy chyba wie.
No dokładnie, zakładamy nowe uszczeleczki, yy, wsadzamy na miejsce, zawleczka zabezpieczająca.
No.
Już wam pokazuję. Te, które ściągaliśmy, żeby po prostu to się nie, nie wypinało.
Tak.
Yy, okablowanie skręcamy. No i będzie chwila prawdy, nie? A dokładnie to kilka minut prawdy, bo na początku pewnie będzie przypowietrzony. Nie wiem, czy nie będzie trzeba popuszczać zasilania na wtryskach, żeby go odpowietrzyć.
Mhm.
I mam nadzieję, że będzie chodzić.
sto procent będzie chodzić. Wiadomo, kto robił. I co, no nadejszła wiekopomna chwila. <laughs> Już wszystko jest poskręcane.
I okaże się, czy jesteśmy mechanikami yy, po wyższej szkole YouTube'owej.
<laughs> No, dokładnie.
Czy będzie trzeba jechać do mechanika.
Czy będzie trzeba jechać do mechanika właśnie. No to co? Wsiadaj.
<laughs> I zobaczymy.
I czyń, i czyń powinność. Jak będę skakał do góry, to znaczy, że jest luks.
Musi parę razy tam kluczem, żeby zassało. Haha! Działa, kurde! Równiutko chodzi, nic nie dymi. Równo chodzi, nic nie dymi.
I nie pufa jak wtedy!
I nie pufa!
Koniec z lokomotywą.
No! Jest luz. Tam można szklankę położyć.
No szklanki nie mam, ale... Czekaj, bo to jest wysoko.
Nie, bo nie ma tej pokrywy jakby ten. Tak, stoi. <laughs>
Gitara!
No, jesteśmy zadowoleni niesamowicie. Dobra, zapal go jeszcze raz, zobaczymy jak pali.
Dobra, drugie odpalanie już jak już chodził, tak?
Tak, jak drugie odpalanie, jak już chodził. No na dyk, człowieku! Będą z nas mechaniki po YouTube.
Także pamiętajcie, preparat do czyszczenia grilla nadaje się do czyszczenia wtrysków.
Grill? No i za... I trzeba to powiedzieć, że w sumie za niewielkie pieniądze jest zrobione auto lux. I wiem, i jesteśmy pewni, jak jest zrobione.
Eee, no tak, tak.
Przede wszystkim, no nie?
No. No zestaw naprawczy kosztuje tak około stu złotych.
No.
No w zależności od sklepu oczywiście, tak? Eee, I co by tu więcej jeszcze? Wtryski są stare.
No w sumie...
Znaczy stare, no to jest z tego samochodu, nie musimy wymieniać, bo to tylko poszło ten zestaw naprawczy, tak?
Bo są sprawne, no nie?
No i jakbym miał klucze wszystkie, które mi są potrzebne, no to bym więcej nie wydał, a tak to kupiłem klucze, które mi się przydadzą na pewno w przyszłości, nie?
No. No tak. No i przede wszystkim miło spędzony czas przy tym. I zabawa. <laughs>
No. I satysfakcja.
I, i mamy nadzieję, że się może to komuś przyda, no nie?
Pamiętajcie, jak zrobiliśmy to sami, to chociaż wiemy, jak to jest zrobione, nie? Bo tym mechanikom nie wszystkim można ufać.
No i właśnie to...
Nie wszystkim.
Tak jest, nie wszystkim, nie wszystkim.
Nie mówię, że wszystkim, ale niektórzy nie, nie powinni zasługiwać na zaufanie.
Tak. I co, my już na dzisiaj będziemy kończyć odcinek. Mam nadzieję, że się wam przyda.
Ewentualnie pokażemy stare podkładki, jakie były zamontowane, bo to też będzie coś ciekawego.
No tak.
Także zaraz się włączamy i pokazujemy, ale to już w domu, w normalnym świetle, nie?
Zaraz się... Tak jest, dobra. To tymczasem.
No, to tak jak mówiliśmy, że pokażemy Wam jeszcze te podkładki, które uszczelniały właśnie tam między głowicą a, a wtryskiem. Yy, myślę, że ułożyłem je idealnie tak samo, jak były zamontowane. Na pewno ten był ten drugi. Yy, ta druga podkładka na wtrysku.
Mhm.
Zobaczcie nawet, jak się tak, weź oddal troszeczkę. Dobrze, jakby było tak, poczekaj, jakbyś dał tak nad idealnie.
No. Mhm.
No, żeby, poczekaj, bo światło za... O, trochę musimy się wspomagać. Dobra, o. Teraz zobaczcie sobie, <clears throat> każda podkładka jakby prawie, że z innej parafii była. I jak dla mnie, to ta wygląda, jakby była założona nowa. Widzicie, że nawet tak ten owal jest mniejszy w środku.
Mhm.
Ona jest dosyć szeroka, jest niewypalona i jest ta miedź taka jest ładniejsza, pomarańczowa wręcz. Znaczy, no taka no, kolor miedziany, tak? A ten już ma taki odcień żółty. Ta tu już jest czarna, usmolona od tego, co przepaliło i tam dymało, dmuchało wszystko po kolei.
Mhm.
No i ta też jest taka, taki już żółtawy, taki już, już swoje, co przeżył. Także nie wiem, czy ten mechanik, który to składał wcześniej, czy czasami nie zrobił tak, że te trzy podkładki są stare, zamontowane, a tą jedną tylko wymienił, bo może coś było też tam nie tak, że gdzieś coś dmuchano, dmuchało, no to założył po prostu jedną, nie?
Podejrzana może była, no.
Żeby zmniejszyć koszty sobie, a, a klient wróci, tak?
Tak, jest prawdopodobieństwo takie.
Hmm. Weźmiemy jeszcze tak, spróbuję trochę z góry. O.
No spróbuj.
A, bo to jest perspektywa taka trochę inna.
Mhm.
No ale widzicie, <clears throat> widzicie jak, jaki jest kolor i jakie są mniej więcej wymiary wszystkiego.
No i ta też moim zdaniem jest najnowsza, najnowsza.
No to było na tym czwartym cylindrze, który był najbardziej w sumie, naj, najmniej był tam zabrudzony, nie?
Tak.
No ale te trzy pierwsze. Pierwszy, drugi, który tam pufało, to jest tragedia. Te dwa są takie już złote, a nie miedziane. No i ta jeszcze kolor miedzi. Ładna jest. No i co? No to chyba tyle na naszego podsumowania.
Tak. To wszystko.
Także co? Do następnego odcinka.
Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.